Mm, mm. Chwila, abonament już za zero złotych. Kup już teraz w plusie. Plus. Najlepszy internet tutaj. Jak widzicie, koniec reklamy. Mm, mm. Start ekspresu za minutę. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Wypadek został niestety. Witamy Was za chwilę w Ekspresie. Ekspres zapraszam. Pora na reklamę. Czy wiesz, że nawet Minda a kosztuje zero złotych? Tak, zero złotych. Kupujesz go w Biedronce. Biedronka, codziennie niskie ceny, trzydzieści lat.